Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was bardzo możliwe, że na ostatni odcinek z gry The Evil Within z drugiego dodatku The Consequence. Jeszcze jest trzeci, nie pamiętam nazwy, mniejsza z tym, ale wydaje się, że będzie koniec. O Jezu.
You made the choice of your own free will. We were the only ones who cared.
Ktoś mnie będzie macał mackami.
The ones who took you from your useless life.
Nie pyskuj, ja mam broń palną.
We gave you a reason to exist. And how do you thank us? By destroying our work? Where will you go when you leave this pit?
Myślałam, że bokiem mam przejść.
Who will have you? Why would you abandon the cause? Who are you?
Bla, bla, bla. Gadaj zdrów, kolego. Mnie to i tak nie interesuje. Ludzi tak średnio też. <laughs>
This ends here.
Tak, czas to zakończyć. Jakieś ammo. O, widzę ammo. Ale oni są dobrzy dla mnie, naprawdę. Na koniec. Mam pełno. <laughs> Standard, no. Nie tam. No, jedziemy sobie do góry. Punkt kontrolny. Myślałam, że mam się przed czym bronić, no bo to różnie obywa. Dzień dobry! O, mamo, no właśnie tak to się kończy, że ja nie widzę. O, mnie klepnął. Mnie klepnął. Szkoda, że się nie da za filarem. Może nie, to nie filary, tylko ten boki nie da się schować. Amunicję mam full. O tu, że się nie da tam z boku. O, tu gdzieś, o tu się tak kulić, wiecie, o. Nie da się. Dobra. No, wiedziałam, że mnie klepnie, kurde.
No fajnie, no jak ja mam to zobaczyć, jak mnie gryzą? Ewentualnie pobiegam sobie z nimi. I tyle. Z latarką. Co innego ja tu mogę zrobić obecnie? Tam ich jest trzech, mogę ich wyminąć, tylko... No i tyle. Kurde, nic nie widzę! Jakie to jest złe, no po prostu, no coś mnie gryzie, coś mnie bierze zaś. Takie na do widzenia. Takie... Ale chamstwo to jest. Dziękuję, gro. <laughs> Odpierdziel się. No i jebnął mnie. Ale ja za to go trafiłam. No, kurde mać. Nie trafiłam. Pomiędzy nimi. No cieszcie się. No najlepiej chyba stanąć na wprost, drzwi tego jednego trzepnąć, żebym nie miała problemu potem z... Myślałam, że tu się biega na tym. Nie, na tym się biega. Gnojku, nie wstawaj. Można tak? O, żeż ty w życiu, drogi. O, kuźwa, nie przeładowałam. <laughs> O Jezu, no przecież ten miał włączoną lampkę, no nie? Tą latarnię swoją. Dobra, mózgu. Okej. Ale dobre by to było właśnie w taki sposób, żeby się nie dało ogarnąć tego.
To by było zło, naprawdę. <laughs> Dobra, to zaraz za pierwszym razem teraz zrobię. Teraz wiem, o co chodzi, no. Za setnym razem ty to zrobisz. Ja myślałam, że się tak nie da, no. O. Za pierwszym razem? Nie, bo nie trafiłam i o to chodzi. Spoko, ja się nie denerwuję akurat na to, no bo to nie jest ten. Najlepiej mu trafić w głowę. I tyle w temacie. Dobra, teraz się uda. 6 minut mojego kucia się. Bo ja nie wiem, kiedy strzelić i jak tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, otwieraj. O, właśnie w taki sposób piękne to było. No i dobra, dawajcie, chodźcie, dwóch ich jeszcze tu będzie. No chodź. Dwóch zeszło, znaczy dostali dwóch. Ale czy zeszło ich dwóch, to nie wiem. O Jezu. No tak to marnujesz amunicję. Spoko, na górze na pewno będzie jeszcze jakaś amunicja. Teraz są bardzo
You won't answer our questions.
łaskawi.
Is it out of fear?
Nie.
Fear is such a subtle thing. But when one experiences true fear, is when they can be controlled. They can be molded. STEM is an abortion, a machine designed on the premise of fear. But in a sense, it is perfect for what we hope to achieve. You will be the first. You will bow under this fear, or you will die.
Ja.
You will serve as an example for what we will become.
Ja. Cmoknij mnie.
Leslie, wait! Don't go in there!
Leslie, debilu, co ty robisz? Mam jakieś ammo leży? Ammo?
This is me. I'm connected. Just like everyone else.
Naprawdę, a Leslie też tu jest.
I'm getting out of here.
No to się spuść. Mhm. To się wyłącz. Gdzie on w ogóle poszedł? Tu gdzieś. Co tu jeszcze jest? I Jimenez ten śmieszny, Leslie tam jest i gdzieś, gdzie jest Sebastian? Chyba że już wyszedł. Tu jest. Ja. Dobra, są wszyscy w komplecie. Wszystko się zgadza.
I on w ogóle kończy się, że... Aha, w ogóle jak ktoś nie widział. O nie.
Sebastian, get away from him.
On jest Ruvikiem!
Sebastian, listen to me. Stop. Your interests are the same as ours.
Look, I get it. You're not just some rookie detective, and this is not just some ordinary kid.
No, to...
You killed Joseph and you shot me. So right at this moment, that's enough reason for me not to trust you.
You're a good man. That's why I... It doesn't matter anymore. If you know who this kid is, if you know anything, you know why he can't be allowed to live.
Bullshit. It's Ruvik. He's the one that...
No to się zdziwisz. No właśnie, co z nami było? No bo ten poszedł walczyć z bossem. Sebastian, a my co?
Leslie, stop!
Oni się połączyli. A mnie gdzie wsysło w takim razie? No, powiedzmy, że go wsysło. <laughs> I koniec. <laughs>
You failed. We gave you an order and you failed.
No. None of this is real. You aren't real.
You want to believe that, but I'm right here. I've been with you this whole time.
This world is a nightmare. But I'm not afraid of you anymore.
That just shows how little you understand. You should be very afraid. We have you, kid. And you know the consequences for failure. We won't let you just leave us.
Nie z nim walczyć.
You fulfilled what little use you have.
<laughs> Mam tylko parę amunicji. 3 chyba.
Fuck you. I've had enough of this. I'll kill you right here.
Dzień dobry! Aha, ty stoisz. No jak grzecznie stoi. Wydaje mi się, że mam użyć latarki. Aha, amunicja. Dzięki! No idą spokojnie. Stój! Nie mam amunicji, debilu. Ile ich jest w końcu? 3. Aha, tyle ile amunicji. O, mamo, wiedziałam, <laughs> chciałam strzelić, nie trafiłam! Zostaw moją piękną twarz. No i zniknął, kuźwa mać. No nie trafiłam zaś, no. Cieszy cię to, bo mnie nie. Ja kurde ten... Nie potrafię przeładować. Może on ma się ujawnić. O, kuźwa. No, który z was jest prawdziwy dziad? Dostałeś. 2. <laughs> O Jezu, ciemno mi <gasps> No nie no. Ty? Nie ty? Twój kolega? Który z was? <laughs> Stój, stój! Ja potrzebuję amunicji, kuźwa! Brzydaku. Debilu. A, ty jesteś ciućmok jeden. O nie! <laughs> Wesoła ta walka <laughs> z nim. No tylko teraz będzie ała. Ała. Ale cham. Teraz mi chyba zje, co? Wesoła ta walka, dobra, no mniej więcej. Były uniki? Nie, nie. Gdzie? To nie ten rodzaj gry.
Który z was to jest cwaniak, który mnie zaraz macnie? Nie? Aha. Ujawniłeś się, grzybie. A.
What does this world look like to you?
No, kur. Biał. Który z was chce mnie pomacać? Ty. <laughs>
Tell me, kid, what do you see?
No, który z was? Aha. Dostałeś. <laughs> Muahahaha, no i co? Mniejszy ten, mniejsza bramka, znaczy bramka numery. O Jezu. Moja kopia? Moje dwie kopie?
Your death will prove useful for us after all.
O mamo, o mamo, mamo, mamo. Jakiegoś okresu dostałam. Aha, amunicja. <laughs> Jakie moje wściekłe wersje. O nie, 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 nie odejdź. Nie zginę, odejdź ode mnie! <laughs> No fajnie, że mi nie przeładowała. No fajnie, nie mam amunicji. O Jezu, proszę mnie nie gnieść. Ja jestem grzeczne dziecko. Dobra, co teraz? Aha, tam jest. No co on tak wisi? Szukam jeszcze amunicji, wiecie, ten. A to co to jest? Ślimak! Ślimak, ślimak! Pomóż mi! Potrzebuję dużo amunicji. <laughs> Dobra, lecimy do niego. Chodź, cwaniaku.
It's a shame you'll never see what we accomplished.
Jak nie wiecie, gdzie iść, to iść prosto.
I po co mi te półki dałeś? O Jezu. O mamo! Ale mi przypierdzielił. Może jak się schowie, to ten. To mnie to nie... Tak. To macie takie, wiecie... Osłonę. O mamo! O mamo! O mamo! Jestem blisko, kochanie, tak. To kogo ty mówisz, kochanie? Tego brzydkiego? Daleko mu.
You think you can run, but hours.
Ale ja już jestem przed... Jezus Maria. Ała! Dzień dobry! No kurde, przecież walczę z tobą trochę już. O mamo. O mamo, czy ja mam mu w te ręce trafiać? Tak. Ała! Spokojnie! Doczytałam się, że mam mu rękę trafić. A ta druga niech się uspokoi, bo okresu dostaje. Dajże sobie święty spokój. Nie zdążę. Może tędy. Ginże! Dziadu kapuściany. <laughs> Zapis? I broń palna? Coś to za piękne jest. Co jest? Co jest? No idź, no dobra. No tak, dostałam trochę po twarzy jego łapskami. Ciekawe, jak to będzie. Czy ktoś, kogo znamy? Czy to jest jakieś ten...
You think you've won, but have you? You don't know anything. I am with you. I will always be with you now.
Mhm.
You don't know me. I'm stronger than you think.
Are you sure enough in yourself? Sure enough to face the responsibilities of your actions?
<laughs> Aaaa, <laughs> jaką minę. Ojejku.
How the hell?
A jednak.
Agent Kidman, we've got him from here.
How long has it been?
Długo.
37 minutes since the first pulse.
A! 37 chyba nie. Chyba 100 lat.
How did we get here?
What are you talking about?
Just give me a minute. I need to get my head straight.
Myra! Myra! We need you back here.
All right.
Myra to jego żona, tego tamtego?
Probably he wants a debriefing as soon as you get back.
Sebastiana?
Myra.
No. Twoja żonka tu jest, halo. To znaczy, nie wiem, czy była, czy obecnie jeszcze dalej. A to ona nas odtegowała, co?
Oh, damn it.
Oh no.
What the?
Oh no.
They were right. I failed, but they didn't count on you. I owe you one. Welcome back to the real world, Sebastian. I hope you find what you're looking for. Leave that one.
Klik.
And those two. They're not going anywhere.
No one is.
Nie wypuszcza mnie. Jej, koniec dodatku numer 2. Udało mi się, przeżyłam. Zeskipuję, bo to jest jakieś prawa autorskie mi wyskoczą. Nie o to chodzi. <clears throat> Tak, rozdział 3. Nowa gra plus jest dostępna w menu głównym. Korajami. No ale to wiem, no. Za długo mi to trwało i za długo zgon, <laughs> za dużo zgonów. 23. Zapiszę sobie. I tyle, no. Skończyliśmy sobie dodatek numer 2. Dodatek numer 3, tak jak mówię, tam ktoś godzinę zajął komuś to. Ale to też godzina 2, godzina 5, a filmiki pewnie też tam, nie wiem, no spodziewam się, że coś będzie, jakieś ten filmiki. Więc no krótkie to będzie, ten trzeci, ostatni DLC. Zobaczymy, co z tego będzie. No ale nie, no na razie nie oceniam jeszcze gry, powiem wam to na ostatnim DLC, co sądzę o grze i tak dalej, i tak dalej. Chociaż nie wiem, czy oceniałam już grę. Nie, chyba nie czekam, aż właśnie jak są dodatki, to oceniam dopiero po dodatku. Jak nie ma dodatków, to oceniam grę podstawkę.
Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my słyszymy się jutro w dodatku numer. Jeszcze przeglądam sobie modele, bo tam odblokowałam coś, chyba dwie, no tak. I administrator. No ten boss. 3 mi brakuje. No, a my jutro słyszymy się w... Muszę się cofnąć. Czekajcie, ale to odwrotnie. Muszę wyjść do menu głównego i tam zaraz wam pokażę, który nam został ostatni. Zawartość do pobrania został nam Executioner. Będziemy grać jako powiernik <laughs> posiadłość Wiktorii i ocalić zaginioną córkę. Tyle wam powiem. A kim będziemy grali i kim będziecie grali też, bo wy też może gracie albo skończyliście. No to będzie wesoło, bo wróci postać, którą nie lubiłam. Chociaż teraz to ta pielęgniarka, ta śmieszna, ta lampa na szczudłach mnie, no najgorsza rzecz w grze, ale przed tą, jak nie poznałam, to było to tak wkurzający ten był. Ale zdało się z nim jakoś wytrzymać. Na tyle, na ile ten. A nie to jak z tą, Boże drogi. Masakra. No nic, dzięki, cześć.